A więc, moi kochani, zaczynamy następnego vloga wielotematycznego dla spokojności. Dla spokojności, moi kochani. Wam teraz coś pokażę. To jest Scania, więc nie w każdym samochodzie tak to właśnie będzie działało, bo tachografy są różne. Ale tak, ja zawsze, znaczy wiem, że mogę już wkładać karty, tak, wiem, wiem, jedenaście godzin już minęło. Ale dla świętego spokoju poczekam na jedenaście zero jeden i zaraz wam pokażę, jak ja to robię, żeby było mi łatwiej i to jest tak dla niektórych, może to się niektórym przyda, niektórym nie. Jeżeli ktoś ma Scanię, jeżeli to już odkrył, no to dobra, czy odkrył. To żadne odkrycie nie jest, tylko takie ułatwienie. Zaraz wam pokażę. Niech wpadnie jedenaście zero jeden. Dobra, rozpoczynamy. Cyk. Welcome. Kubica, kto inny. Jak ktoś nie pamięta na nazwisko. Kiedy, kiedy wyciągnąłem kartę, ble, ble, ble. Okej. Czy przerwa jest do tej chwili, tak. Czy zaczynamy w Wielkiej Brytanii? Oczywiście. Nie chcę wychodzić, nie chcę żadnych, żadnych robić tych wydruków. Potwierdzam wejście, żadnego manuala, ready to drive. I teraz słuchajcie, tutaj w tym momencie robię coś takiego. Dwójeczkę, drugi kierowcę włączam na P O A, a pierwszego włączam na młoteczki, ponieważ będziemy robić piętnaście minut. Ach, tak, piętnaście minut daily checka i pokażę Wam mniej więcej, na czym to polega w Wielkiej Brytanii. Mniej więcej mówię, a wiecie, co jest mniej więcej. I uwaga, idziemy. Będę wszystko robił jedną ręką, a wiecie, że jedną ręką wszystko kiepsko. Um, tutaj jest w Scanii otwarcie przedniej maski. Jak macie drzwi kierowcy, to właśnie tutaj, albo pasażera w europejskich e, trokach może być trochę inaczej. E, jedziemy pod machę. I moi kochani, co pod maską można sprawdzić? Mianowicie tak, tutaj jest e, coolant level, czyli ile jest e, tego wody w chłodnicy. Można zerknąć. Jest tyle. Teraz, moi kochani, olej. Olej, bagnicik tu nie będę wyciągał. Wiem, ile jest, sprawdzałem wczoraj, nic się nie zmieniło. A jedną ręką tego nie zrobię. Zamykam. Teraz idę, słuchajcie, moi kochani, w drugą stronę. I teraz tak, opony. Tu niektóre samochody mają takie indicators, czyli takie strzałeczki w tom i w tom. I tu się patrzy, czy czasami się nie, e, nie poluzowało koło. W tej firmie, co jestem teraz, nie muszę się martwić o koła, ponieważ jest wszystko idealnie i super. E, mają chłopaki rozmach. Dalej.
E, kable. Czy wszystkie są ok, czy wszystko są w porządku? Liczcie czas. Dalej siodło. Czy nikt mi czasami tego w nocy nie odpiął? Oprócz tego tu jest taki klips, którego nie ma w, w europejskich samochodach. Nie widziałem przynajmniej, może już teraz jest. I ten klips tutaj trzeba zahaczyć, żeby było wiadomo, że, że tu byliście. Dalej, słuchajcie, idziemy. Naczepa i koła w naczepie. To samo. Tu akurat w tej firmie, co jestem, nie mają tych indicators tutaj. Nuts indicators, ale one będą skierowane w, w swoim kierunku. To jest tak jakby europejski, europejska ciężarówka. Także tutaj nie ma problemu. Sprawdzacie sobie bieżnik, czy jest ok. Wizu-, wizualnie sprawdzacie. Wizualnie znaczy się, czy nie ma żadnych, moi kochani, tych gwoździ ani nic. A oczywiście omówiłem o tym. To nic nie daje, będzie ktoś chciał wejść, to i tak wejdzie. Kierunkowskazy, wszystko światła sobie zaraz tu sprawdzimy. O, proszę bardzo, jak to wygląda w mojej naczepie. A i z tej strony to samo, rzut okiem na opony. Z bliska wypoziomowany jest. Warto walnąć. Od razu wyczujecie, jak jest e, coś nie tak. Przynajmniej ja wyczuwam. Bieżnik, war-, warto wsadzić palucha, zobaczyć. I tutaj to samo. Ostatnio miałem bliźniaka właśnie dziurawego. Był clean. Jeżeli coś jest po tamtej stronie, tam, to tego nie zobaczycie. Nie ma opcji. A teraz jedziemy z zrobieniem świateł. Widzicie? Tak się sprawdza światła w nowych samochodach. Oczywiście to wszystko ma trwać piętnaście minut, a gdybym ja nie kręcił, to trwałoby dwie. Idźmy jeszcze do tyłu. Hamulce najważniejsze. No. E, moi kochani, wszystko to razem z kręceniem, e, pauzami, jak i pierdołami, zajęło sześć minut. Teraz właśnie siedem skoczyło. A pozostałe pewnie papierologia, nie? A przypominam, że na to macie, e, no, powinniście mieć, moim zdaniem powinien być zapis piętnaście minut. E, moi kochani, jedną ręką ciężko to idzie, ale dobra, jedziemy. Oczywiście dla, pracujemy dla firmy Mulgrew teraz, to, to jedziemy, słuchajcie, z ich raportem. A więc tak, M. Kubica.
Trochę będzie mi ciężko tutaj na tym. I J Z sześć dwa sześć. Kilometry przyjechałem trzysta dziewięć tysięcy trzysta dziewięć siedemset jeden. Trailer jest pięćset siedemnaście. Data dzisiaj jest dwudziesty, tak? dwudziesty? No nieważne. siódmy, dziewiętnasty. Olej sprawdzony, coolant sprawdzony, wycieki sprawdzone, bateria sprawdzona, sprawdzone, nie będę trąbił, ale jest sprawdzone. Dalej. Sprawdzone, sprawdzone, sprawdzone. Kartę Wam pokazywałem na ostatnim odcinku, sprawdzone. Lusterka sprawdzone. Dyski tutaj autoryzacyjne, to co pokazywałem, sprawdzone. Naczepa, czy ucieka powietrze? Nie, sprawdzone. Światła są, sprawdzone. Reflektory są. E, kierunkowskazy oczywiście są. Markery są. E, to są te łączniki z tyłu. E, hamulce są. E, sprawdzenie <coughs> słuchajcie, tej, <clears throat> e, tej security e, łączenia z tyłu na naczepie są. Dalej Electrical Connections. Nie wiem, dlaczego tu jest dwa razy, słuchajcie. Electrical Connections to jest taki błąd drukarski, nieważne. Zabezpieczenie towaru oczywiście sam zabezpieczałem. E, opony sprawdzałem, e, kurtyny sprawdzałem, nie są pocięte, zabezpieczenie towaru. E, właśnie tu jest dopiero jest. Trailer internal straps, czyli e, pasy są. E, I inspekcja ogólnie z zewnątrz wszystko jest. I wpisujemy nil, czyli żadnych e, problemów nie zanotowałem. Także moi kochani, e, to jest bardzo ważne. Nie bagatelizujemy tego wcale, jeżeli chodzi o daily check, bardzo ważny, um, ponieważ jest to takie zabezpieczenie wasze, że wszystko sprawdziliście, że wszystko żeście zrobili tak, jak powinniście zrobić, żeby nie było czasami przypału. E, to jest taki dokument e, chroniący waszą dupę, ale zaraz wam chcę jeszcze, jeszcze chcę wam coś w tym vlogu jeszcze powiedzieć, jeszcze wam coś przekazać. E, moi kochani, ten materiał, który zamieściłem tutaj, e, jest to materiał, moi kochani, który ja zawsze robię. Zawsze gromadzę, jakby to powiedzieć, dokumentację fotograficzną. Zawsze. A zaraz wam wytłumaczę dlaczego, ale najpierw wypełnimy razem tą e, po prostu karteczkę razem ze mną. Moi kochani, bardzo warto zawsze y, sporządzać dokumentację fotograficzną. A to dlaczego? E, moi kochani, bardzo prosta sprawa i to wam o tym wam chcę opowiedzieć. Mam jeszcze pięć minut, e, z czego muszę zrobić ten, te, te stanie jeszcze te, te, te pięć minut, ale właśnie wam powiem. Słuchajcie, miałem taką sytuację w też firmie, ale nie tutaj w Mulgrew, tylko w innej, ale też irlandzkiej, że jeździłem sobie dafem dwa tygodnie. Kiedyś wam opowiadałem, ale to bardzo warto o tym powiedzieć przy okazji właśnie tego, co teraz robimy. Um, ponieważ tak, Wszystko było ok. Sprawdziłem samochód, daily e, check, wszystko było ok. E, I słuchajcie, moi kochani, przy wyjściu z samochodu również sprawdzamy, czy wszystko jest w porządku. Warto sporządzić dokumentację fotograficzną z datą, ze wszystkim. Warto pokazać komórkę, która jest godzina, albo jakiś zegar. Warto. A teraz wam powiem dlaczego. Moi kochani, dwa tygodnie po mojej jeździe samochodem ciężarowym, a musicie pamiętać, że kierowcy kontraktowi nie lubią z zasady kierowców agencyjnych. O tym agencyjny, kontraktowy jeszcze będziemy rozmawiać kiedyś na vlogu. E, a więc tak, dwa tygodnie później dostaję telefon od firmy, dzwoni do mnie baba z tej firmy, mówi, że ja zrobiłem damage w D A F-ie i że jestem, i że, i że mam się przyznać. Ja mówię, nie. No bo nie napisałeś nic w damaged book, że jest damage. Mówię, bo nie było. No bo to miałem pisać, skoro nie było. Się okazuje, że tak, jakiś kiero przyszedł sobie do pracy, wrócił sobie z urlopu, zrobił sobie damage schodów, czyli uszkodzenie, i zwalił to na mnie, że ja to zrobiłem i on to wpisał w książce. A że ja tego nie napisałem w książce, to według nich, pomyślcie sobie, logika. Jeżeli, powiedzmy, czegoś nie było, to tego nie, nie raportujecie. Logika, czyli jest kompletny bla-, brak logiki, jeżeli chodzi o tę książkę. Kompletny brak logiki. Czyli na przykład tak, widzieliście przed chwilą, dlatego zawsze róbcie dokumentację fotograficzną. Widzieliście przed chwilą, zrobiłem daily check. E, mogą się czepić do mnie, że, że oczywiście znowu kręcę ich samochody, ale trudno. E, nie, nie kręcę podczas jazdy, kręcę jeszcze na pauzie. No, dokładnie rzecz biorąc, daily check kręciłem, żeby pokazać młodym kierowcom, jak to się robi. Znaczy, jak to się powinno robić, nie? A ja każdej po swojemu. A więc oskarżono mnie o coś, czego nie zrobiłem, dlatego, że tego defektu nie było w tej książce. To chyba jest logiczne, że to nie ja zrobiłem, nie? Ale nie. Ale nie. Poszło o to, że skoro kierowca to zaraportował, że to jest ich kierowca, to ja musiałem zrobić to ja. I teraz tak, ja tego nie zrobiłem, bo tego nie było. Dlaczego miałem wpisywać w damage book coś, czego nie ma? I dostałem za to bana. Nie to, żebym się przyjmował, miałem, miałem to wywalone kompletnie, bo nie lubiłem tej firmy, byłem tylko w zastępstwie w, w, w tej firmie, ale dostałem bana i musiałem się denerwować za coś, czego nie zrobiłem, bo tego nie zrobiłem. E, musiałem odpalić, żeby, żeby się powietrze na, nabijało. A więc, a więc moi kochani, pamiętajcie, jak robicie daily check, czy robicie przegląd samochodu, obojętnie czy jeździcie tydzień, dwa, zawsze róbcie dokumentację fotograficzną albo filmową, ja to zawsze robię. To, że ja teraz y, y, użyłem tych, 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 tych zdjęć w filmie, to o niczym nie świadczy. Zawsze robię zdjęcia, ponieważ tak jak powtarzam, to jeżeli teraz dla przykładu przyjdzie kierowca do pracy jutro, zobaczy, aha, Kubica zrobił daily check. Jest, jest, dwudziestego, tak? Dzisiaj jest dwudziesty, nawet nie wiem, gdzie spojrzeć, nie mam. Ale powiem dwudziesty. Zrobił daily check. I teraz tak, on napisał, że wszystko jest w porządku, wszystko jest ok, kilometry, wszystko. I teraz ja zajadę na bazę, gościu będzie wyjeżdżał Będzie miał kilometry, można podpieprzyć. To, to ja, jakim cudem z, y, zweryfikujecie, że takie kilometry są u mnie i takie same kilometry są na, na liczniku? Nie zweryfikujecie. I zaraz kierowca przyjedzie, będzie wam mówił na przykład, będzie wam wmawiał, że on tego nie, tylko wy żeście to zrobili. A tymczasem wy żeście zrobili daily check i daily check pokazał, że wszystko jest do jasnej cholery w porządku. Ciężko to ogarnąć w ogóle normalnym mózgiem, ale tak czasami jest. Więc moi kochani, ja jeszcze, uwaga, raz przejdę auto dookoła, ale już bez was i zaraz się jeszcze widzimy. A więc moi kochani, warto jeszcze przed wyjazdem raz przejść auto, zobaczyć. piętnaście minut to was mało kosztuje, a może kosztować was życie i wolność. Trzymajcie się. Na razie.